Dobra.
Niespełna dziewiętnaście minut do ósmej, wskazujemy już tę godzinę, no bo to rok szkolny się ponownie zaczął, więc warto, aby było wszystko gotowe. Do ósmej się zbliżamy.
Dzieci już chyba w szkole, mam nadzieję.
Oby.
To jak już, jak już pozbyliście się dzieci, no to w, każ- w każdym razie możecie zupełnie, jeśli oczywiście zostajecie dzisiaj w domu, poświęcić czas nam, a my się bardzo z tego powodu cieszymy.
Oby.
No i co? Łączymy się z naszym gościem, doktor Oskar Kida, prawnik. Bardzo serdecznie witamy pana i
I konstytucjonalista.
Dzień
Dzień dobry Państwu.
konstytucjonalista.
dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie doktorze, posłuchamy jednego razem czegoś wspólnie, bo pan Donald Tusk wczoraj zrozumiał, że jednak polityka zagraniczna polega na współpracy z ośrodkiem prezydenckim. Zajęło mu to trochę czasu, pewnie mu to trzeba było tłumaczyć kijem i marchewką w Paryżu, a może ktoś ze Stanów zadzwonił i powiedział: Donald, nie wygłupiaj się. Jeśli pan pozwoli, posłuchajmy razem w takim razie Donalda Tuska dotyczącego tego stosunków z Karolem Nawrockim w kontekście Ukrainy.
Oczywiście.
Będę namawiał także prezydenta, żeby no, wykorzystał jak najlepiej, jak, naj, jak najlepiej potrafi yy, yy, swoje relacje z administracją amerykańską i z prezydentem Trumpem i dlatego też będę proponował, żebyśmy tutaj budowali taką synergię i pełną koordynację. To, co, to, co jestem w stanie załatwić dla Polski, dla Ukrainy, dla jej bezpieczeństwa i naszego bezpieczeństwa z Europejczykami, to robię. Mam nadzieję, że ten, ten, te, te działanie dwutorowe będzie kontynuowane i, i, i myślę, że prezydent to dobrze rozumie. Ja na pewno jeszcze mu parę argumentów przedstawię w czasie naszego spotkania.
Odrzućmy żenujący kawałek dotyczący wielkich osiągnięć pana Tuska i tego, co mógłby pan Tusk nauczyć pana Karola Nawrockiego. Czy coś tu się zmienia, panie e, doktorze? Czy to coś tutaj e, zaczyna kiełkować, jakaś koncepcja, może, nie wiem, jakiegoś porozumienia? A może ktoś kazał zwyczajnie panu Tuskowi tak mówić? Jak pan tę sprawę ocenia? No bo polityka zagraniczna, no to nie jest tylko jeden ośrodek, tylko zawsze dwa, prawda? No jakby na to nie patrzeć w, tej, w tym układzie konstytucyjnym, który mamy w Polsce, jak pan tę sprawę ocenia?
Tak, no chciałoby się powiedzieć, że lepiej późno niż wcale, że wreszcie premier jednak doczytał, bo twierdził wielokrotnie, że dobrze zna konstytucję, że wreszcie doczytał, że tam jest obowiązek współdziałania Rady Ministrów z prezydentem. No natomiast mi się wydaje, że to nie jest dlatego, że on się wreszcie dokształcił, ale przede wszystkim dlatego, że on musi po prostu mieć teraz wsparcie Stanów Zjednoczonych, a jednocześnie doskonale wie, że jego administracja jest po prostu tam zwyczajnie no, persona non grata.
Mhm.
Oni tam są nie, nielubiani, nie, nie są w stanie poprowadzić prawidłowo tej polityki zagranicznej z naszym najważniejszym sojusznikiem, jakim są Stany Zjednoczone.
No więc w takim razie, no, mając ten nóż na gardle, po prostu no, musiał, musi polegać na ośrodku, który te relacje ma dobre, a tym ośrodkiem w tym momencie jest właśnie ośrodek prezydencki. Tylko i wyłącznie Karol Nawrocki jest w stanie tak poprowadzić negocjacje ze Stanami, żeby coś z tego wyszło, bo rząd, no niestety, ale no sam pan premier Tusk ma na swoim koncie takie wypowiedzi o Donaldzie Trumpie, które całkowicie go dyskwalifikują z rozmów, a rząd jest na tyle niesprawny, że pamię- przypominam, że my do dzisiaj nie mamy ambasadora w Waszyngtonie. Ambasador polski, który miał być na Stany Zjednoczone, został no, w sposób absolutnie jakby nieznany wcześniej w praktyce zawrócony do Polski, nie powołano nowego. Ten, który tam siedzi, to nie jest żaden ambasador, tylko to jest kierownik placówki i dodatkowo, dodatkowo jeszcze taki, który no, przynosi wstyd naszemu krajowi akurat tam. I ja się wcale nie dziwię, że pan prezydent nie chce go powołać na ambasadora. No i od, przecież ten cringe trwa już dwa lata, jakby nie patrzeć. No i co? No i rząd się niczego nie nauczył w tym czasie.
No to, to też oznacza, że nie może niczego tak naprawdę załatwić na, na arenie międzynarodowej. No bo tak, Amerykanie nie chcą rozmawiać z Tuskiem w żaden sposób. Wiecie, że jedyną rozmową Donalda Tuska z Donaldem Trumpem, do, był dopytywany Donald Tusk, było, co pan powiedział Trumpowi. Przedstawiłem się. Więc to jest mniej więcej obraz polsko-amerykańskich dzisiaj stosunków, mówię o rządzie. Dlatego, czy, czy pan uważa, że dlatego również w jakiś sposób Tusk jest, Tusk jest marginalizowany w Europie? No bo widać podejście możnych europejskich do Donalda Tuska. Oczywiście są te żenujące jego nadskakiwania, różne obrazki P R-owe, ale ja mam nieodparte wrażenie, że również ci partnerzy europejscy patrzą na Donalda Tuska no jako takiego faceta, no dobra, no każe się mu coś powiedzieć, żeby coś powiedział złego na Trumpa, potem się będzie go uspokajać, no ale już ten taki, prawda, człowiek został wypuszczony. Jak, jak pan sądzi, czy to też rzutuje na te kontakty właśnie intereuropejskie?
Tak, ja wiem, że to wtedy premier Donald Tusk pełnił inną funkcję, natomiast dla mnie takim najbardziej symbolicznym obrazkiem tego, jak on jest traktowany zarówno przez Stany Zjednoczone, jak i w ogóle właśnie przez tych swoich, zwłaszcza przez tych swoich partnerów europejskich, była sytuacja, kiedy on był jeszcze przewodniczącym Rady Europejskiej i przyjechał w odwiedziny właśnie do nich prezydent Donald Trump jeszcze ze swojej pierwszej kadencji. No i wówczas premier Tusk no, przed kamerami chciał jakoś tam się pochwalić, zagaić, tak? No i mówi do niego, że nie wiem, czy pan wie, ale Unia Europejska ma dwóch prezydentów, tak, dwóch przewodniczących i to chodziło o niego i o Junckera, który siedział obok. No i wtedy <laughs> Juncker pokazał na Tuska i przy tych wszystkich kamerach włączonych pokazał Tuska i mówi jednego za dużo. One too much. No i to dokładnie, dokładnie to, to, ta, ta mentalność została do dzisiaj, bo tak.
Ale ta narracja została, panie doktorze, bo cały czas jest oczywiście to, że w Stanach Zjednoczonych, no to może jednak Nawrocki, ale ja w Europie wam to załatwię. To też można cały czas usłyszeć z ust premiera. Rozumiem, że to jest taki P R jak te wstawki na Instagram.
No dokładnie tak, proszę państwa, no przecież te wszystkie obrazki z tego, że tam kanclerz Niemiec do niego mówi idź tam, idź, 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 poczekaj do wagonu, tak, no ja zaraz przyjdę, idź, idź stąd i czekaj, no to to niestety, ale właśnie pokazuje, jak on jest traktowany.
Wek, wek powiedział.
A jeszcze dodatkowo dokłada się sam do tego, no tak jak choćby tą słynną wizytą w Angolii, gdzie, żeby przykryć to, że go nie było przy stole negocjacyjnym, to tam pojechał w, w koszuli, tak, gdzie miał gorszy strój niż na grzybobranie, bo grzybobranie robił w garniturze, no więc no.
I w starych butach.
Wracając jeszcze do Ameryki i do Donalda Trumpa, jak pan ocenia jako prawnik tą całą operację, która miała miejsce w Wenezueli, czyli zatrzymanie prezydenta Wenezueli i jego żony? Jak należy oceniać to w kontekście prawa międzynarodowego, bo są różne głosy. Czy to jest złamanie tego prawa, czy wręcz przeciwnie? Nie.
Znaczy, nie no, proszę państwa, no jeżeli chodzi o złamanie przepisów prawa międzynarodowego, no to niewątpliwym jest, że tam do, do jakichś form naruszenia doszło w tym znaczeniu, że na przykład naruszono przestrzeń powietrzną Wenezueli, że amerykańscy żołnierze stanęli w, tak, no, bez pozwolenia władz na, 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 na terytorium, które nie jest pod jurysdykcją Stanów Zjednoczonych, ale pamiętajmy, że tam przecież nie ma legalnych władz, które mogłyby taką zgodę wyrazić.
No właśnie.
Przecież prezydent Maduro jest nieuznawany nie tylko przez Stany Zjednoczone, on jest nieuznawany przez Unię Europejską, więc do kogo oni się mieli w razie czego zgłosić, to, żeby, żeby jakąkolwiek operację przeprowadzić. No i ja oczywiście uważam, że prezydent Maduro nie może być traktowany jako legalny władze Wenezueli, bo to jest po prostu dyktator, to jest komunistyczny dyktator, który tam doszedł w sposób absolutnie niedemokratyczny do władzy, przejął, przejął władzę po jeszcze bardziej niedemokratycznym Chavezie. No i tak naprawdę robienie teraz, no mnie najbardziej właśnie tutaj zadziwia postawa demokratów, którzy przecież cały czas protestują przeciwko dyktaturze, że tutaj demokracja najważniejsza, tak, no nie może być dyktatorów, ale jednocześnie bronią prezydenta Maduro, który przecież jest dosłownie no, takim podręcznikowym przykładem dyktatora.
<laughs> Tak.
No jak im się to w ogóle tam skleja w głowie, to no, naprawdę zadziwia mnie.
Ich wielki prezydent, ich wielki symbol e, e, demokratów, pan Kennedy, walczył z komunizmem i, e, i, i, to, i to momentami nawet, nawet skutecznie, mimo swoich poglądów bardzo różnych. No ale to tyle z demokratów dzisiaj e, zostało. A, tank, a te tankowce, to, to jest dobre pytanie właśnie.
Właśnie.
Ta operacja, operacja morska, prawda? E, I kwestia własności e, tego, tego towaru, tych, tych, tych okrętów zmieniających bandery co piętnaście minut, kiedy zdała, zdali sobie sprawę, że, że są ścigani.
Tak, tak.
I bierność Rosjan, bo były tam jednostki, to wojskowe rosyjskie w niedalekiej odległości, które nie interweniowały. Czy z punktu widzenia prawnego to też są działania, które można zmieścić gdzieś w jakimś um, sprawiedliwym, nie mówię o sprawiedliwej wojnie, bo nie doszło jeszcze do sprawiedliwej wojny, ale jakimś takim działaniu, które gdzieś międzynarodowo no, pewne normy jednak zachowuje.
Tak, no właśnie pamiętajmy, że to nie jest tam, to, to, to nie jest wojna, to co się wydarzyło w Wenezueli jeszcze przynajmniej.
Tak, oczywiście.
I proszę zwrócić uwagę, że przecież Amerykanie nie, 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 nie obalili całych władz, tak? Oni pojmali prezydenta Maduro, będą go sądzić w Nowym Jorku, natomiast no przecież jego następcą jest wiceprezydent dotychczasowa, która no to również no, No, moglibyśmy mieć spokojnie tak, co do, co do legalności tego działania wątpliwości, natomiast Amerykanie jej nie zdjęli, tak, nie, nie obalili tego reżimu w całości.
Za uszami.
Więc mówienie o tym, że tam doszło do jakiegoś tutaj, nie wiem, przejęcia Wenezueli przez administrację amerykańską, no jeszcze, jeszcze czegoś takiego nie ma. A jeżeli chodzi o te działania na morzu, no to pamiętajmy, że tam działa całkowicie legalnie z perspektywy Wenezueli, w sensie za przyzwoleniem władz, przemysł narkotykowy, który po prostu no, godzi nie tylko w Stany Zjednoczone, godzi w ogóle we wszystkie państwa, przecież do Polski też te narkotyki trafiają.
Tak.
I te, no przecież takie działanie, jak właśnie zmienianie sobie bander i tak dalej, to, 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 to narusza wszelkie reguły tak, prawa morza, prawa międzynarodowego. I próba, próba bronienia tego właśnie przez taki zwykły standard międzynarodowy, że tam mamy taką zupełnie normalną sytuację, to jest po prostu nieprawda, to jest zafałszowanie rzeczywistości. Tak samo jak właśnie próba bronienia reżimu Maduro, no to tak jak mówić, że nie wiem, że, że ktoś Hitlera nielegalnie obalił, to też było złamanie prawa międzynarodowego, tak, no przyszło i siłowo wzięli i obalili reżim w trzeciej Rzeszy, tak, no ale no, no wiecie, proszę państwa, no zawsze, zawsze wszystko zależy od tego, jakie są okoliczności.
Za to szanujemy pana, za to szanujemy pana doktora, że potrafi te przecież bardzo często skomplikowane sprawy przedstawić tak, żeby każdy to zrozumiał. Doktor Oskar Kida, bardzo serdecznie
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
dziękujemy.
Dziękuję ślicznie.
Słuchajcie, w stronę nieba spojrzymy za chwilę z Jackiem Pyżanowskim, bo to ważna informacja, czy ten śnieg się rozpuści przed sztabem kryzysowym Rafała Trzaskowskiego, czy
Był naszym i państwa gościem.
Co się?
jeszcze nie? Co z piaskarką?
To może chodźmy tam chuchać. <laughs> Kochani, widzimy się za momencik.
<laughs> Za chwilę prognoza. Tak.
Jest na pewno dużo piaskarek, ale my ich nie widzimy.
Gdzie są?